Siemcie widzowie, spójrz za siebie. Kim ty jest? Jestem Steve. Prawdziwy Steve. Aha, no miło cię poznać. Okej, idę sypa. Zaczekaj, ja nie kupiłem jeszcze mleko. Ja jeszcze nie kupiłem mleko. Ani ciasteczek. Hej, kto oblał mi tęczę betonem? Ha, to ja ci to oblałem. Bo ja nienawidzę kolorów. Wszystko ma być czarno, białe, szare, ta, białe, czarno, szare, ta, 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 tak. Czarno, szare, czarno. O, o. Ała. No to giń. No to teraz wam pokażę moje miasteczko. Teraz to jest mój alej. Oddawaj jabłko. Oddawaj. Dobra. To jest jakiś typek, nie wasz szkielet. Miecz jakiś spadł na to miejsce. Lecimy w górę. Tu jest chicken jockey, ale nieprawdziwy. To jest dorosły chicken jockey. Czekaj, tu jest dwóch Steve'ów? Czekaj, tu jest Steve? I tu jest Steve. Steve, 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 Steve. Dobra, nieważne. O, to ty. No tak. To ja. A więc to ty ukradłeś mi ten kilof. Wcale, że nie. Chcesz się bić? Dobra. Zakład na złotówkę. Dobra. To jest nagroda i kto pierwszy zostanie pokonany, ten bierze. Dobra. Ej, patrz, za tobą szczur. Gdzie? Znaczy but ci się rozwiązał. O, a ja nie mam sznurówek. A! Czy jak widzicie, widzowie, potrafię wszystko eksplodować. A teraz na ciebie! Ło!